Dlaczego niebo jest niebieskie? Cześć dzieciaki! Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niebo jest tak pięknie niebieskie? Dzisiaj odkryjemy tę tajemnicę, ale ostrzegam, czeka nas naukowa przygoda. Gotowi? No to zaczynamy! Co to jest światło? Światło, które widzimy, wcale nie jest białe. To tak naprawdę połączenie wszystkich kolorów tęczy. Takie zjawisko możemy zaobserwować, jeśli przepuścimy światło przez coś, co nazywa się pryzmatem. Tutaj zobaczcie, mam latarkę i świecę właśnie w naszą bryłę pryzmat latarką. Światło, które wychodzi z drugiej strony, tworzy nam tęczę. W środku w tym pryzmacie rozszczepia się ono na wiele kolorów. Co to jest atmosfera? Zanim przejdziemy dalej, musimy zrozumieć jedną ważną rzecz. Co to właściwie jest atmosfera? Czy wiecie, że wokół naszej Ziemi znajduje się niewidzialna warstwa powietrza? To właśnie ona chroni nas przed szkodliwym promieniowaniem, zatrzymuje ciepło i pozwala nam oddychać. Atmosfera składa się z tlenu. Jest go dwadzieścia jeden procent. To dzięki niemu możemy oddychać. W atmosferze znajduje się także dwutlenek węgla. Jest go bardzo mało, poniżej jednego procenta, ale to dzięki niemu rośliny mogą produkować jedzenie dla nas. Kolejny gaz to azot. Mamy go aż siedemdziesiąt osiem procent w atmosferze. Pomaga on roślinom rosnąć. W atmosferze znajdują się wszystkie chmury. Te, z których na przykład pada deszcz czasami. W atmosferze mamy też bardzo dużo kropelek wody. To właśnie one tworzą chmury, z których pada deszcz. W atmosferze mamy także pyłki kwiatów. To wiatr podnosi je z ziemi i pcha na drugi koniec ziemi. Dzięki temu nasze rośliny rosną. W atmosferze mamy także cząsteczki powietrza. To one rozpraszają światło i sprawiają, że nasze niebo jest niebieskie. Światło słoneczne, którym świeci nasze słonko, to na obrazku to mieszanka wielu kolorów, takich jak czerwony, żółty, zielony czy niebieski. To, co widzieliśmy na przykładzie doświadczenia z pryzmatem. Kiedy światło dociera do naszej atmosfery, czyli tej warstwy, która otacza naszą Ziemię, wtedy zostaje rozproszone, czyli odbija się we wszystkie strony. Każdy kolor ma falę odbicia różnej długości. Kolor niebieski ma najkrótszą falę, dlatego nasze niebo jest niebieskie, ponieważ niebieski kolor odbija się najmocniej.
Dlaczego nasze niebo zmienia kolor o zachodzie słońca? Ale co z zachodami słońca? Dlaczego wtedy niebo jest pomarańczowe albo różowe? Zastanawialiście się nad tym? Zobaczcie, tutaj znajduje się Polska, kraj, w którym mieszkamy. Spójrz, nasza strzałka to promień słoneczny. Dotarł on właśnie do Polski. Nasza strzałka jest bardzo krótka. Krótka strzałka to inaczej krótka fala naszego światła. A jak wiemy, cząsteczki najszybciej rozpraszają krótkie fale, dając nam niebo koloru niebieskiego. Zobacz, gdzie teraz znajduje się Polska. Zobaczcie teraz na naszą strzałkę. Jest bardzo długa. To dlatego, że światło musi przejść przez dłuższą drogę w atmosferze. Wtedy kolory takie jak czerwony i pomarańczowy stają się bardziej widoczne, ponieważ ich rozproszenie zajmuje więcej czasu. I oto cała tajemnica. Nie było to aż takie trudne. Niebo jest niebieskie dzięki rozpraszaniu światła, a zachody słońca są kolorowe, ponieważ światło musi przejść przez więcej powietrza. Nauka jest super! Jeśli chcecie więcej takich naukowych przygód, zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia!